Oto Słowo Boże, Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział osiemnasty, wersety od pierwszego do szóstego. W tym czasie podeszli do Jezusa uczniowie, pytając, kto jest największy w Królestwie Niebieskim. A Jezus, zawoławszy dziecko, postawił je pośród nich i powiedział: Zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie nawrócicie i nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. A kto przyjmie jedno takie dziecko w moje imię, mnie przyjmuje. Kto zaś zgorszy jednego z tych małych, którzy we mnie wierzą, lepiej byłoby dla niego, gdyby zawieszono mu na szyi kamień młyński i utopiono go w morskiej głębinie. Błogosławię w imię Jezusa Chrystusa. Amen.